KJS Bielawa to impreza, która nie ma jeszcze długiej tradycji, ale już została obdarzona zaufaniem startujących załóg oraz kibiców.
1 marca Bielawska Grupa Motosport wraz z Osilem Bielawa organizują trzeci KJS Bielawa. Będzie to pierwsza runda Dolnośląskiej Ligi Rajdowej Olio Center Cup i pierwsza runda KJS Bielawa Cup, którą chcemy zorganizować. Pierwsza z czterech imprez, które w Bielawie będą. Typowo tym razem będzie to typowo KJS-owe będą próby, nie będzie mini odcinków tak jak do tej pory. Odbędą się one wszystko na placach prywatnych, zamkniętych, zabezpieczonych, gdzie chciałem podziękować bardzo właścicielom tych placów.
W trzeciej odsłonie imprezy organizatorzy przygotowali dla kierowców nowe trasy.
Pierwsza próba jest były Bieltex, później druga próba jest na ulicy Żeromskiego na placu stacji Moja, a trzecia próba były Bielbaw na górze. Ta próba była już podczas pierwszego KJS-u, spotkała się z fajnym przyjęciem przez zawodników, zarówno kibice też byli w sumie zadowoleni, dlatego udało nam się powrócić tam na to miejsce. Ta impreza będzie, tak jak mówię, troszeczkę skromniejsza pod względem tras, ale też na pewno fajnie ułożona, na pewno będzie na co popatrzeć. Nie wszędzie można będzie wejść z pewnych względów. Na nie wszystkie miejsca będą dopuszczeni kibice ze względu bezpieczeństwa przede wszystkim, ale też ze względu takiego, że właściciele terenu nie chcieli, żeby wchodzili tam, gdzie może coś się stać, czy mieniu, które tam jest pozostawione, czy też samym kibicom.
KJS Bielawa rozrasta się bardzo szybko, co widać po ilości startujących załóg. W pierwszej edycji było ich niespełna 50, a tym razem swój udział potwierdziło ponad 80.
Więc ja jestem strasznie zadowolony. Chciałem bardzo podziękować zawodnikom za takie zaufanie dla nas, chociaż tak jak mówię, no wcześniej mówiłem, że będzie to skromnie, nie będzie to tak jak na jesieni. Mimo to wielu zawodników nam zaufało, przyjechało, super, bardzo się cieszę.
Zachęcamy do kibicowania już w najbliższą niedzielę 1 marca.